Witam Was serdecznie, tu Marcin Wójcik. Na moim kanale znajdziecie porady dotyczące obsługi samochodów i bezpiecznej jazdy. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód służył Ci jak najdłużej i jeździł bez problemów, jesteś w dobrym miejscu. Zachęcam do subskrybowania kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych treści. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Świece żarowe są istotnym elementem samochodu, więc ich prawidłowe działanie jest po prostu niezbędne. Konieczność ta jest szczególnie silna zimą. Jeśli świece żarowe zawiodą, pojawią się problemy z uruchomieniem silnika. Nie można powiedzieć, że kod błędu P0380 jest bardzo powszechny, ale wielu kierowców miało już z nim do czynienia. Jednym z głównych problemów jest złożoność diagnozowania usterki. Aby pozbyć się błędu, należy poznać przyczyny jego występowania oraz główne usterki, które prowadzą do pojawienia się takiego kodu w pamięci ECU. Co to jest? Pojawiający się kod błędu P0380 wskazuje na obecność usterek w obwodzie a w zespole świec żarowych. Zwykle jest to spowodowane pęknięciem lub częściową awarią świec żarowych. Nie wyklucza się jednak problemów po stronie jednostki sterującej przekaźnika. W przypadku pojawienia się kodu 0380 nie zaleca się zwlekania z naprawą. Nie zawsze jest to problem krytyczny, ale w pewnych warunkach może powodować niedogodności dla kierowcy, a nawet uniemożliwić normalne uruchomienie silnika. Błąd ten jest najbardziej niebezpieczny zimą, gdy temperatura powietrza spada poniżej od 10 stopni Celsjusza. Wynika to z faktu, że świece żarowe są bezpośrednio związane z silnikami wysokoprężnymi i podgrzewaczami. Ich głównym zadaniem jest ułatwienie zimnego rozruchu jednostki napędowej. Charakterystyczne objawy. W tym miejscu zaczyna się główny problem związany z błędem P0380. W większości przypadków samochód w żaden sposób nie manifestuje usterki po stronie ogrzewania, gdy pojawia się omawiany kod. Nie ma żadnych zewnętrznych oznak. Często przy P0380 nie zapala się kontrolka check engine na desce rozdzielczej. Z tego powodu problem jest najczęściej diagnozowany dopiero po zeskanowaniu pamięci ECU za pomocą odpowiednich urządzeń i rozwiązań. Z tego powodu kierowcy uważają, że nie jest to błąd, a raczej ostrzeżenie. W takiej sytuacji silnik może działać i uruchamiać się normalnie, nawet przy niewielkich mrozach, ale gdy temperatura spadnie poniżej od 10 stopni Celsjusza, trudności z uruchomieniem silnika nie są wykluczone. Komplikacje z uruchomieniem zależą od tego, ile wtyczek jest niesprawnych. Jeśli jest to tylko jedna wtyczka, jest mało prawdopodobne, aby wpłynęło to na uruchomienie maszyny. Jeśli jednak uszkodzonych jest kilka elementów, to rozruch z pewnością będzie problematyczny. Objawy wizualne mogą być różne, co wynika ze specyfiki poszczególnych samochodów. Możliwe są następujące warianty. Silnik uruchamia się ze zwiększonym hałasem, z rury wydechowej wydobywa się dym z elementami białej pary, silnik przechodzi w tryb awaryjny, obroty są automatycznie ograniczane do 3000 obrotów, spadek wydajności dynamicznej. Daleko jednak do tego, by wszystko to objawiło się dokładnie w Twoim samochodzie. W niektórych samochodach objawy zewnętrzne w ogóle nie występują. Przyczyny. Aby wyeliminować usterkę, konieczne jest zrozumienie, co dokładnie spowodowało jej wystąpienie w samochodzie w zespole świec żarowych. Specjaliści i doświadczeni kierowcy identyfikują kilka głównych przyczyn. Świece żarowe. Na początek konieczne jest sprawdzenie samych elementów, ponieważ niesprawne świece żarowe najczęściej prowadzą do takich błędów. Działanie wadliwych i uszkodzonych świec jest bardzo niebezpieczne dla silnika. Przekaźnik. Możliwe są również problemy z przekaźnikiem sterującym. W końcu to za pomocą przekaźnika sterowane są świece. Jego ostatni element ulegnie awarii lub styk zostanie przerwany, polecenia nie będą mogły dotrzeć do wtyczek. Bezpiecznik. Kolejnym prawdopodobnym problemem jest przepalony bezpiecznik odpowiedzialny za świece żarowe. Każda świeca żarowa ma swój własny bezpiecznik, który znajduje się na płytce przekaźnika sterującego. Jeśli się przepali, obwód zostanie otwarty i zespół przestanie działać. Styki. Sam brak kontaktu może być spowodowany uszkodzeniem elementów złącznych lub naruszeniem integralności okablowania. Przegrzanie. Problemy z dogrzewaniem nie są wykluczone, jeśli silnik spalinowy jest wyposażony we wtyczki z takim systemem. Awaria ogrzewania powoduje również błąd P0380. Czujnik temperatury. Jeśli silnik wysokoprężny ma uszkodzony czujnik temperatury, cały system nie będzie działał prawidłowo i pojawi się odpowiedni błąd. Akumulator. Nie można wykluczyć, że samochód ma po prostu rozładowany akumulator, ponieważ niektóre wtyczki mogą wymagać napięcia co najmniej 11 V. Gdy akumulator jest rozładowany, zespół grzewczy przestaje działać. Przeczytaj też, dlaczego samochód jest porażony prądem i jak temu przeciwdziałać. Takie problemy występują zwykle w samochodach z silnikiem wysokoprężnym i samochodach z podgrzewaczem. Jak poważne jest to zjawisko? Nie można mówić o takiej usterce jako o problemie, który powoduje poważne konsekwencje dla silnika. Owszem, usterki mogą wystąpić, ale sam kod błędu P0380 nie stanowi wielkiego zagrożenia. Jeśli błąd pojawił się w letnim okresie eksploatacji, jest mało prawdopodobne, aby kierowca w jakikolwiek sposób odczuł jego obecność. Problemy mogą pojawić się dopiero zimą, gdy mrozy są wystarczająco silne. Błąd ten nie jest krytyczny, co pozwala na kontynuowanie pracy, ale przy pierwszej okazji lepiej jest wyeliminować jego przyczyny. Jest to najbardziej istotne zimą, ponieważ awaria świec żarowych może powodować komplikacje podczas uruchamiania silnika. Ponadto same niesprawne świece żarowe pociągają za sobą poważniejsze konsekwencje dla całego silnika spalinowego. Jeśli błąd jest spowodowany awarią świec żarowych, należy je jak najszybciej wymienić. Jak usunąć usterkę? Nie można powiedzieć, że problem ten jest charakterystyczny stricte dla określonej gamy modelowej samochodów. Z błędem P0380 spotykają się przecież właściciele Fordów C-Max, ciągników Renault Premium czy dowolnych Nissanów wyposażonych w silnik diesla lub podgrzewacz. Niezależnie od tego, o jakim samochodzie lub ciężarówce mowa, głównym zadaniem jest usunięcie usterki. Na początek można wypróbować prostą, ale czasami bardzo skuteczną technikę. Konieczne jest podniesienie maski, znalezienie przewodów i styków prowadzących do wtyczek i próba ich przesunięcia. Dość często, gdy przyczyna leży po prostu w niedostatecznie szczelnych stykach, takie działania szybko rozwiązują problem. Ponadto niektórzy ludzie najpierw po prostu usuwają błąd z pamięci, podłączając się do ECU za pomocą specjalnego sprzętu lub upuszczając zacisk akumulatora na 10 do 15 sekund. Lepiej nie używać metody resetowania zacisków. Wynika to z faktu, że można łatwo zresetować wszystkie ustawienia innych urządzeń elektronicznych znajdujących się w samochodzie. Dlatego resetowanie za pomocą oprogramowania, adapterów i skanerów jest uważane za najbardziej poprawne. W niektórych samochodach można zresetować błąd, po prostu łącząc się z samochodem za pomocą smartfona. Taki błąd jak P0380 naprawdę nie zawsze jest spowodowany usterkami. Czasami pojawia się po prostu z powodu silnego mrozu na ulicy. Gdy samochód się rozgrzeje i błąd zostanie zresetowany, nie powinien pojawić się ponownie. Przeczytaj także, co mówi kod błędu P0327 i jak go naprawić, jeśli są jakieś problemy, a po zresetowaniu w pamięci ECU ponownie pojawia się P0380, to trzeba działać. Należy sprawdzić świece żarowe. Tutaj warto uzbroić się w multimetr i sprawdzić wartości rezystancji. Sprawdź dane paszportowe swoich świec żarowych. Jest to konieczne, aby poznać ich oryginalną rezystancję. Zwykle mówimy o zakresie od 0,7 do 1,8 ohma. Jeśli wskaźniki wykraczają poza te limity, należy wymienić elementy. Sprawdzenie okablowania.
Sprawdź przewody biegnące od przekaźnika sterującego aż do samych wtyczek. Odłącz przewody od każdej wtyczki i bezpieczników. Teraz multimetr jest przełączany w tryb testu napięcia lub rezystancji. Testowany jest cały obwód. Jeśli gdzieś zostanie znalezione uszkodzenie, istnieją dwie opcje. Jest to próba przywrócenia przewodów lub całkowitej wymiany. Lepiej jest preferować drugą metodę naprawy. Jest ona bezpieczniejsza i bardziej wydajna. Oceń stan przekaźników i bezpieczników. Jeśli wszystko jest w porządku z wtyczkami i przewodami, następnymi podejrzanymi będą bezpieczniki. Powinny one znajdować się w obudowie z przekaźnikiem sterującym, ale lepiej sprawdzić dokumentację techniczną samochodu. Przepalony bezpiecznik jest zastępowany podobnym nowym. Sprawdzany jest również sam przekaźnik. Kontrola jest przeprowadzana na specjalnym sprzęcie, ponieważ tutaj będziesz musiał udać się do serwisu. Aby nie jechać tam na darmo, można przetestować system, wkładając przekaźnik, o którym wiadomo, że jest w dobrym stanie technicznym. Kontakty na chipie. Kontrola odbywa się ręcznie, po prostu przesuwając utrwalacz w różnych kierunkach. Plastikowe elementy mocujące w wielu samochodach z czasem ulegają zniszczeniu, przez co styk jest zerwany. Zepsuty chip będzie musiał zostać wymieniony. Wydajność robocza ogrzewania wtórnego. Możesz ocenić jego stan, rozgrzewając silnik, w którym czujnik temperatury pokaże 20 stopni Celsjusza. Następnie włącza się zapłon, podgrzewa świecę i uruchamia silnik. Następnie woltomierz sprawdza napięcie na świecach kanałowych. W idealnym przypadku powinno ono wynosić około 2,4 V i utrzymywać się przez około 24 sekundy. Jeśli nie ma napięcia lub jest ono znacznie niższe, podgrzewacz nie działa. Jest to tylko przybliżona metoda sprawdzania, ponieważ w innych samochodach obwód może być nieco inny. Czujnik temperatury. Sprawdza się go w prosty sposób. Wymagane jest wyjęcie elementu, zmierzenie rezystancji wewnętrznej i wytwarzanego przez niego napięcia. To już zależy od cech konstrukcyjnych konkretnego samochodu. Ładowanie akumulatora. Sprawdzenie poziomu naładowania akumulatora nie jest trudne. Należy to zrobić, gdy silnik nie jest uruchomiony, a także wykonać pomiary w momencie rozruchu. Jeśli poziom naładowania jest niski, należy użyć ładowarki lub naładować akumulator przez alternator. Środkiem zapobiegawczym jest sprawdzenie styków masy, które znajdują się na korpusie. Przyczyną błędu P0380 może być to, że w punktach styku utworzyła się rdza i obwód nie działa. Styki należy oczyścić i nasmarować smarem grafitowym, jeśli jest dostępny. Statystyki jasno dowodzą, że najczęściej problem dotyczy świec żarowych. Po wykonaniu wszystkich powyższych czynności i przywróceniu normalnej funkcjonalności zespołu świec żarowych, pozostaje tylko zresetować błąd z pamięci elektronicznej jednostki sterującej. Następnie należy upewnić się, że błąd nie pojawi się ponownie.